To, co wyczyniał w powietrzu, zbudowało jego nieśmiertelną legendę na ziemi. Stanisław Skalski był najskuteczniejszym polskim pilotem II wojny światowej. Już 2 września 1939 roku zestrzelił dwa niemieckie Do-17, a w trakcie kolejnych lotów HS-126 i Sztukasa. W styczniu 40 roku trafił do Anglii i po przeszkoleniu na Hurricane'ach natychmiast wszedł do akcji. W sierpniu zestrzelił bombowiec He-111, a w ciągu kolejnych dni trzy Messerschmitty Bf-109. 5 września 40 roku sam został zestrzelony, doznając rozległych poparzeń. W 1943 roku zgłosił się do polskiego zespołu myśliwskiego latającego w Afryce Północnej. Mimo iż oficjalnie nie był dowódcą jednostki, zaczęła ona być znana jako Cyrk Skalskiego. W sumie Skalski zestrzelił 18 samolotów niemieckich, otrzymując złoty i srebrny krzyż Virtuti Militari i czterokrotnie Krzyż Walecznych. Po wojnie sterowane przez Sowietów komunistyczne władze zgotowały mu piekło, skazując na śmierć i wtrącając do więzienia na 8 lat. Kilka miesięcy przed śmiercią Skalski, pytany o bohaterstwo, powiedział: byłem tylko żołnierzem, latałem i walczyłem najlepiej jak umiem. Tank Hunter, subskrybuj po więcej wojennych historii.